Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dalej wędruję i próbuję piw na upały, na piw pszenicznych. Pierwszym było Berliner Weisse, teraz będzie coś z no, drugiego końca półkuli, z nowej fali American Wheat. American Wheat, czyli amerykańska pszenica. Złośliwi mówią, że Amerykanie chcieli zrobić Weizena, czyli piwo z nutami bananowymi, goździkowymi, ale nie mieli drożdży. No i zrobili takie piwo e, właściwie Wheat Ale, czyli e, piwo na drożdżach do ale, ale e, z udziałem słodu pszenicznego. I ono w ogóle nie miało nut bananowych, w ogóle nie miało nut goździkowych, miało nuty zbożowe. Totalna nuda. Taką klasyką w tym stylu jest Summer Ale, czy chyba tak się to piwo nazywa, z Anchora. Nuda, nuda, panie, nuda. Ym... Ale wszystko się zmieniło w momencie, kiedy zaczęła się piwna rewolucja i zaczęły się amerykańskie chmiele. Wtedy okazało się, że American Wheat to może być styl, który będzie takim e, stylem wprowadzającym do piwnej rewolucji. Czyli to będzie taki styl, w którym, e, w którym będzie cała feria aromatów e, e, typowych dla amerykańskiego chmielu, ale ze znacznie zredukowaną goryczką. Z goryczką na poziomie e, powiedzmy, że no, jasnego lagera, e, no zdecydowanie niższą niż w American Pale Ale, niż w India Pale Ale. E, dzisiaj mam American Wheat pod nazwą Summer Memories, czyli e, letnie wspomnienia, z Fabryki Piwa. Fabryka Piwa to jest browar kontraktowy założony przez e, zięcia i teścia. E, I to jest, to jest bardzo ciekawa sprawa. E, z czego to ten e, starszy, czyli teść, jest browarnikiem, e, czy piwowarem. E, I to zawodowym, bo pracował w Kmicicu e, Częstochowskim, pracował w e, Gabie przez jakiś czas, pracował w Sulimarze. E, Nazywa się Wojciech, Wojciech Warzyszyński, więc też <laughs> nazwisko nomen omen. A jego zięciem jest Marcin, mam nadzieję, że pamiętam dobrze imię, Krzys-, Krzystanek. No i właśnie postanowili założyć browar, znaczy plany idą dalej, żeby założyć browar jakby sensu stricto. Natomiast zaczynają od browaru, od browaru kontraktowego, który warzy w, w Browarze w Szczyrzycu, browarze Marysia. To był kiedyś jeden z najmniejszych browarów, teraz już najmniejszy nie jest, warzelnia pięć hekto. A obok powstaje browar już większy, ze sprzętem w dużej mierze z browaru Relaxpol z Krakowa, zamkniętym, i w budynkach należących kiedyś do browaru klasztornego w Szczyrzycu, więc jest to taka próba odtworzenia tej tradycji tego browaru klasztornego. Tymczasem co my tutaj mamy? Summer Memories to jest dwunastka, pięć przecinek dwa procent alkoholu, dwadzieścia osiem I B U, czyli tak jak Wam mówiłem, nie za dużo. Poziom dla pilsa to jest dwadzieścia pięć czterdzieści pięć. No jest to więcej na pewno niż Weizen, bo Weizeny zwykle mają poniżej dwudziestu pięciu, ale, ale niewiele. Składniki. Woda, słody, pszeniczny, jęczmienny, karmelowy, chmiele to Citra, Willamette, drożdże U S zero pięć. Etykieta dwujęzyczna, po angielsku i po polsku. Piwo pasteryzowane, o dziwo. Data przydatności to piętnastego października dwa tysiące piętnastego roku. Za długie daty, nawet jak na piwo pasteryzowane. Ja wiem, że to piwo nie skwaśnieje, ale co ono będzie sobą prezentowało we wrześniu? Myślę, że nic dobrego. Na etykiecie, nie wiem, czy etykieta robiona specjalnie dla browaru, jeżeli tak, to naprawdę fajna. Mamy takiego um, walenia, płetwala błękitnego, jak mniemam, który robi za balon. Na głowie niesie jakąś bazylikę czy inną świątynię. U spodu ma podczepiony kosz. Ryby pływają, na nich jeżdżą, prawda, jakieś tam wrony, kawki. Spoko. Może troszkę zbyt ascetyczne to jest na tym białym tle. Czegoś tu trochę brakuje. Chociażby tła innego. Ja bym dał jakieś tło takie a la stary papier pożółkły, pergamin, coś takiego. No i mamy tutaj coś a la morska opowieść po angielsku i po polsku. Ograniczę się do polskiej. To amerykańskie pszeniczne piwo jest tak lekkie i orzeźwiające, że przywołuje uczucie lata, bez względu na porę roku. Ugaś prag- pragnienie, literówka, ciesząc się nieskomplikowanym pszenicznym smakiem. To jest śmieszne, bo te polskie litery tutaj wyglądają, jakby ktoś pisał na maszynie do pisania bez polskich znaków. Kiedyś była taka metoda, jak były maszyny do pisania, nie było komputer, tylko maszyny do pisania były, no to robiło się apostrof nad S czy nad Z, nad Z, żeby zrobić Z czy, czy S, a pod A i E dawano przecinek, czy właściwie na tym samym. I to tak wygląda, dokładnie tak wygląda, jakby, jakby dawano tutaj przecinek albo, albo apostrof. Dziwna e, polityka. Nie wiem, może taka idea była. Jakieś nawiązanie do czegoś, nie wiem do końca do czego. Kapsel złoty Golas. No to spróbujmy. Summer Memories. No pachnie chmielem amerykańskim, więc jest nieźle. Słodko. Mm, trochę owoce tropikalne.
Nie jest bardzo intensywny ten aromat, ale jest. Barwa e, złocista. Mm, wyraźnie zmętnione, znaczy wyraźnie opalizujące. Ja mógłbym zabełtać i wlać więcej, ale nie widzę takiej potrzeby, bo moim zdaniem te y, piwa pszeniczne nie muszą być od razu na maksa drożdżowe. E, oczywiście drożdże zmieniają fakturę, zmieniają odczucie tego piwa, ale moim zdaniem nie trzeba tutaj z nimi przesadzać. E, a więc Citra i Willamette. No to spróbujmy. Jak widzicie, piękna, pięknie tutaj e, światło pada. Piękna, e, taka złocista, opalizująca barwa, gruba czapa piany, e, drobnopęcherzykowa. No, jest słodko, ale tak w kierunku bardziej gumy, może nie balonowej, ale takiej brzoskwiniowej trochę. Trochę są te owoce tropikalne, ale powiem wam, brakuje mi goryczki, no. Dwa łyki. Brakuje mi goryczki, brakuje mi wysycenia. Jak na piwo pszeniczne, które ma tak orzeźwiać. Przy czym, no nie nazwę tego wadą tak naprawdę. Ja lubię piwa nisko wysycone, ale tutaj w American Wheat prosiłoby się o więcej, więcej gazu. Paradoksalnie brakuje mi też słodyczy. E, oczywiście e, American Wheat nie powinno być nadmiernie słodkie, powinno być raczej wytrawne, żeby być właśnie orzeźwiające. Ale ono sprawia takie wrażenie troszkę takiego mm, yy, mało... Mm, znaczy tak, brakuje mi kwaskowości. Oczywiście American Wheat to nie jest żaden sour, yy, ale pszeniczne piwa generalnie są lekko kwaśne. Być może gdyby było więcej dwutlenku węgla, on by też dał trochę takie odczucie kwaśności. Chociaż nie, generalnie jest nieźle, ale brakuje mi... Czegoś mi brakuje, o. Albo większej słodyczy, żeby te owoce jakby z chmielu uwydatnić, albo większej kwaskowości, żeby stworzyć taką e, bardziej mm, orzeźwiający smak, albo troszkę więcej goryczki. E, natomiast tutaj wszystko jest takie w środku i przez to jest nieco mdłe. Mdłe, takie bez wyrazu nieco. No, ja powiem szczerze, że to mi się nie spodobało w tym tekście, ale to on oddaje jakby e, ugaś pragnienie, ciesząc się nieskomplikowanym pszenicznym smakiem. Po pierwsze, co to jest pszeniczny smak?
Chyba że właśnie takie odwołanie do American Wheat, takiego kanonicznego, no to tak. To coś takiego tutaj jest. Ale ja się spodziewałem jednak bardziej India Pale Ale bez goryczki. No i mętnego. Na pewno można by było więcej aromatu chmielowego dać. Tego, tego chmielu tutaj jest, tak żeby można bez problemu powiedzieć, że to jest American Wheat, ale nie, nie bucha tym chmielem, nie, nie, nie oszałamia, nie, o, nie otumania tym aromatem chmielowym. Innymi słowy, jest takie właśnie w środku. Takie w środek. A ja lubię po bandzie bardziej. Ale generalnie nie jest złe, nie ma jakichś wielkich wad, nie ma jakichś tam, nie ma się do czego za bardzo czepić. Poza tym, że brak mu trochę wyrazu, brak mu trochę mm, w tą albo w tą. A to idzie tak środkiem. Nie no, może potrzeba nam takich zbalansowanych piw, ale ja tego nie kupuję. E, wasze zdrowie, no i e, miejmy nadzieję, że inne browary jeszcze pokażą, co, co to znaczy American Wheat. E, no świetnym tutaj przykładem jest Hejnał chociażby z e, pracowni piwa. E, więc e, styl ma potencjał, myślę, że większy niż tutaj pokazano, ale, ale mówię, piwo nie jest złe. Piwo nie jest złe. E, życzę browarowi jak najlepiej, a wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia. Wasze zdrowie.